Witajcie, ja jestem Jax, to nowy odcinek serii Zagrajmy Pokemon Diamond Version, yeah. W tym odcinku zmierzymy się z czwartym członkiem Elitarnej czwórki. Czyli zobaczmy zaraz. Tak, mamy teraz do zrobienia to uzdrowienie moich niszczycieli. Floatzel zginął podczas tej walki. Czy no, zemdlał, yeah. Lecimy z koksem. Full Heal, Ice Heal, Burn Heal. Na razie nie potrzebujemy go uzdrawiać, bo w sumie nie wiem, czy się przyda się w tej walce. Chyba raczej nie. Na pewno się Floatzel przyda. Rapidash raczej też. Staraptor, chyba tak. Max Heal, Max Elixir, Max Ripple, nie, Max Ripple nie. Więc tak, ruszajmy zmierzyć się z czwartym członkiem elitarnej czwórki, yeah. Tu, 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 tu. Siadam sobie na dzwonek. Tu, tu, tu. Ciekawe, czy jest wersja w metalu. <laughs> Tak, zawalczmy z to tym gościem, który nazywa się Lucian. Ma dosyć silne Pokemony. Tak, ma silne Pokemony. Daje dosyć duże wyzwanie, jeśli chodzi o walkę. Tam, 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 tam. Pierwszym jest Mr. Mime vs Floatzel. Chociaż Mr. Mime jest dosyć potężny. Chyba Crunch powinien sobie jakoś tam dać radę. To jest typ Dark czy Rock. No prawie, żebym się przegryzł przez jego defensywę. I zwiększyłem, no przegryzłem się przez defensywę, lecz on zwiększył obronę wszystkim członkom jego drużyny. Więc jeszcze raz Crunch, bo wiem, że uzdrowi go. Bardzo dobrze, bo potem następne Pokemony nie uzdrowi chyba, tylko raz używa w ciągu rundy Full Restora. Albo dwa razy, nie jestem dokładnie pewny, ale wiem, że to jest bardzo denerwujące. On zwiększył sobie defensywę, a ja mu zmniejszam już drugi raz, więc chyba to będzie Bardziej ciężki dla niego niż dla mnie. Więc Floyd co? Dajesz, koksu, dajesz. Więc tak, zmiażdżył jednego poka, którym jest już... Ten zdobył level upa, no to ładnie. To co mógłbyśmy tu zrobić? Medichama. Medicham dobrze będzie walczył z moim kochanym Staraptorem, który dosłownie zmiażdży przeciwnika atakiem typu latającego. Nie marnujmy dosyć dobrych ataków na tak słabego Pokemona, ponieważ on ciężko będzie go zmiażdżyć. Ale został nam jeszcze Champion, który jednak daje z siebie dużo więcej. Więc wlećmy flyem w górę. Medicham chciał użyć Thunder Puncha, nie udało mu się. A ja teraz użyję flya i trochę mu to popsuje krzyki. Krzycz i tak cię nie usłyszą. Zwiększa mu reflekt swojej defensa. To trochę psuje walkę, lecz już przestało chyba. Więc Pluk chyba pomoże. No. Dało radę. Trzymało ten atak. Więc Staraptor zdobył kolejny expa. No jak? Dobra. Więc jestem po przerwie. Nieważne. <laughs> To jest moim dzwonkiem. To było takie trochę nieważne w sumie dla was, a dla mnie jednak ważne. Ponieważ Tortira wychodzi przeciwko Alakazamowi. Jest 2-0. I chcę, żebym ten status się zwiększał. Więc użyjmy Earthquake'a. Kula energii. Bolało? Czy nie? No nie aż tak bardzo, ale... A ciebie zaboli, tak sądzę, bo stoisz na ziemi. I nie masz typu, który by cię uratował. I co powie mi tu? O! Nice. Prawie. Chyba nie użyję drugi raz... Nie użyję mi teraz Full Restora. Focus Blast. No nie, może mi zniszczyć. Mojego No nie, dosyć dobrze przywalił. Ale mam revive i full restore, więc to nie jest problem. Więc z ciału wojny to będzie miał Flycoff, wracaj do akcji. Więc co, zakończymy to ugryzieniem, crunchem, chrupaniem, czy jak to się tam zwie. I go wykrupiemy z tego pojedynku. Jest 3-1. Więc zostało nam dwóch. Nie. Dwóch czy trzech. Gigarafic. Zacznijmy od uderzenia typowego. No, ugryzienia, po prostu chrupania. By zapobiec skandalowi. Użył Psychic. Jeśli to mnie Special Attack nie zniszczy. W sumie nie powinno mnie dobić. No nie, dobrze. Chociaż zmniejszyło mi to specjalną defensywę, lecz... A, użył drugi raz Full Restora. Dobrze, że na Girafarigu, nie na ostatnim Pokemonie, którego jeszcze ma, w którym jest bardzo irytujący. Na moje oko. Więc co tak, walniemy sobie, czy to jest healer? Full heal, nie, full restore. Mamy jeszcze 20 na ostatniego członka, więc <laughs> uda nam się chyba. <coughs> Sorry za te dźwięki, lecz... O, użyłeś tego samego co ja. Miło. Lecz to nie na mnie nie zadziała. Tak samo jak na ciebie. Crunch. I pozbyliśmy się z ringu Girafaриga. Girafaриga. Girafariga? Jezus Maria. Girafarik, chyba tak. Bronzong, za nim jest Bronzong. Jest bardzo wymagającym przeciwnikiem. Jak dla mnie. Jest jednym z najsilniejszych jego eksponatów. Więc tak, na samego skromnego Cruncha nie da się tego wygrać, jak dobrze pamiętam. Bronzong zabije mnie z Psychika. Mieszana defensywa. O, przeżyłem, ale ładnie. Więc jednak tutaj smok by się przydał. Smoki dobrze działają na... Czy w sumie smoki działają wszystko prawie dobrze. To nie jest robak, więc nie zrobi żadnego problemu.
Jak zadziała Earthquake na mojego Garchompa? Na mojego Garchompa zadziała to tak dosyć efektywnie, lecz to był krytyczny cios, więc... Zacznijmy może od Shadow Clawa. To działa dosyć dobrze. Earthquake again. No co ty sobie robisz? Dobra, sam się prosił. HP Restore. Garchomp. Nie no, co ty. Full Restore. Chcę generować życie. On nie użyje teraz chyba Full Restore, zużył dwa już, więc nie wiem, czy ma jeszcze trzeci w zanadrzu. W sumie nigdy nie wiem tego. Napiszcie mi w komentarzu, czy jaki jest limit Full Restore'u dla członków elitarnej czwórki. Byście mogli... Czy wiecie coś takiego? Nie chcę mi szukać w Google, może wy wiecie akurat. <laughs> Hehe, o. Więc co by tu przywalić? To chyba mocniejsze to, czy to... Tego Claw, zobaczymy. A jak to zadziała na niego? Słabiej niż tamto. Nieefektywnie do tego. Nieładnie, nieładnie. Nie jest bardzo efektywne, ale działa prawie na wszystko. Psychic zadziała na niego zabójczo. O, ty, Mendo. Shadow Claw dobrze działał. Jakaś specjalna zdolność Shadow Claw jest? Gyro Ball to żelazny atak, to nie powinno zadziałać dobrze. A, jednak zadziałało. To był krytyk, wow. Więc co możemy tu powiedzieć? Rapidash. Przydasz się. Jak dla mnie się przydasz. Ta walka powinna być teraz skończona. O, fajnie. Fire Blast na wyczerpaniu. I co powiesz mi teraz? Czy zakończysz tą walkę oto tym atakiem? Tak. Ładnie. Dziękuję. Ładnie wykończyliśmy przedostatniego członka elitarnej czwórki. Został nam tylko champion. Kilka ważnych lokacji w grze. Pokonałeś elitarną czwórkę. Możesz teraz się zmierzyć z czempionem. Yeah!
Bad deal guy. A, ale za to unieszkodliwił nam dwa poki, więc dość dobrze zadziałał tutaj w tej chwili. Więc tak, wskrzesimy je i w następnym odcinku zmierzymy się z czempionem. Kim jest czempion? Jakie on zdolności posiada? Przekonamy się w następnym odcinku. Zagrajmy w Pokemon Diamond, tak właśnie, więc jeszcze tak pozdrawiam, zapiszę i żegnam się z wami. Tak, Tortira musi też być. W sumie czempion musi być... No czempiona trzeba mieć wszystko. Pełny deal. Czy nie chodzi o pełny... Nieważne. Potrzebujemy wszystkich naszych podopiecznych. Więc zużyję wszystkie. Dobra, mam jeszcze 14 full restorów na samego księciunia. Czy księciunie. Więc sejwujemy i żegnamy się. Komentował dla was Jax, na razie. No save, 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 save. Dobra, na razie.